Sobota, 31 października 2020 roku, Maciej Szcześniewski, witam Państwa serdecznie. Będziemy mieli przyjemność wspólnie oglądać spotkanie, które odbyło się w sobotnie południe w Zabierzowie. Jutrzenka Giebułtów w ramach rozgrywek trzeciej ligi grupy czwartej podejmowała Lewarta Lubartów.
Zawody dzisiejsze jako sędzia główny poprowadzi pan Michał Fidel z kolegium sędziów z Brzeska.
Spójrzmy na składy obydwu zespołów. Gospodarze w następującym zestawieniu: numer 12 w bramce Tomasz Guguła, dalej 2 Krzysztof Michalec, 4 Grzegorz Bizoń, 6 Grzegorz Silczuk, 8 Maciej Zieliński, 10 Mateusz Majcherczyk, 11 Dominik Zawadzki, 13 Maciej Balawender, 14 Karol Pietrzyk, 16 Bartosz Kozieł i 23 Dawid Litewka. Goście z Lubartowa: numer 1 Długosz, 2 Zbiciak, 3 Święch, 5 Michałów, 8 Fularski, 10 Nowak, 11 Pożak, 13 Budzyński, 15 Buczek, 16 Niewęgłowski i 17 Maksymiuk. Taką jedenastkę desygnował do boju trener Tomasz Bednaruk, trenerem gospodarzy, a więc Jutrzenki oczywiście Piotr Powroźnik. Wszystko gotowe, aby rozpocząć to spotkanie. Boisko w Zabierzowie dość mocno eksploatowane przez kilka zespołów, ale doprowadzone do takiego stanu, że dało się na tej murawie grać. Początek spotkania, mecz bardzo ważny w kontekście dolnych rejonów tabeli. No i lepiej rozpoczął zespół z Lubartowa. Tutaj uderzenie z 16 metrów, ale powędrowało ono daleko, daleko za bramkę. Próbowali również podopieczni Piotra Powroźnika, którzy grają mocno w kratkę. Ostatnie spotkania znowu dwa przegrane z Wisłoką Dębica, także z Chełmianką Chełm, wcześniej wygrana ze Stalą Stalowa Wola. Natomiast zespół Lewarta Lubartów często remisuje, natomiast rzadko przegrywa. W ostatnim tygodniu wygrana z Wólczanką, Wólką Pełkińska. Tutaj mamy pierwszego gola dla Lewarta. Mówiłem o tym, że goście lepiej rozpoczęli to spotkanie. Do takiej dość wysoko zawieszonej piłki na dalszym słupku dobiegł były zawodnik Wisły Puławy i Motoru Lublin Dawid Pożak.
W 21 minucie Dawid Kozak, zawodnik oznaczony numerem
No i wobec tutaj dość nie najlepszej postawy w defensywie gospodarzy piłka wpada do siatki. Spójrzmy jeszcze raz. W polu karnym dobrze odnalazł się Fularski. No i takim oto przytomnym zagraniem obsłużył Pożaka. Tutaj jeszcze Zieliński interweniował na linii bramkowej, ale na nic się to zdało.
Gospodarze Jutrzenka rzucili się do odrabiania strat. Tutaj kolejna porażka nie wchodziła w grę, jeśli chodzi o podopiecznych trenera Piotra Powroźnika. Tutaj świetna okazja, ale wybronili się z tego wszystkiego gracze Lewarta. Spójrzmy na powtórkę. Było bardzo, bardzo blisko. Zamykał akcję Litewka. No i piłka trafiła w słupek. To była świetna okazja do tego, aby błyskawicznie odrobić straty, ale się nie udało. Jutrzenka próbowała również ze stałych fragmentów gry. Zawadzki, on potrafi świetnie mocno dośrodkować w pole karne. Znów Dominik Zawadzki wybrał jednak inne rozwiązanie. Litewka. Litewka, dobrze, mocno bita piłka, ale bronią się goście. Kolejne dogranie Dawida Litewki, ale ta akcja spaliła na panewce. Koniec pierwszej części meczu, która zakończyła się zwycięstwem Lewarta. No i nabuzowani, mocno zmobilizowani do odrabiania strat pojawili się na murawie gospodarze. Tutaj dośrodkowanie z rzutu wolnego Kozieła. Piłka zbita przez Michalca, uderzał Zieliński, ale dobra interwencja w bramce Lewarta Jakuba Długosza. Kolejny stały fragment gry. No, stałe fragmenty to jest coś, co na pewno Jutrzence wychodzi dobrze. Mają odpowiednich wykonawców, też sporo bramek. Stosunkowo oczywiście w stosunku do całości zdobyczy bramkowej właśnie po stałych fragmentach pada w przypadku drużyny trenera Piotra Powroźnika. Tutaj szarża lewą stroną. Bartosz Kozieł faulowany, będzie dobra okazja do dogrania, do wbicia piłki w pole karne. Spójrzmy, Zawadzki. Zawadzki, mocno bita piłka przed bramkę. No i tam nie kto inny jak Krzysztof Michalec, a więc zawodnik, który właśnie po stałych fragmentach bardzo często odnajduje się w polu karnym przeciwnika, pakuje piłkę do siatki. 58 minuta. No i Jutrzenka doprowadza do wyrównania. Świetnie, mocno bita ta piłka przez Zawadzkiego. Tutaj pogubiła się defensywa Lewarta. Zawsze kiedy taka piłka jest grana przed bramkę i w światło bramki, no to wystarczy lekkie dotknięcie, czy też czasami żaden zawodnik po prostu nie dotyka futbolówki, ta wpada do siatki. Tutaj najprzytomniej zachował się Krzysztof Michalec i zdobywa kolejnego swojego gola w tym sezonie. Wydawało się, że Jutrzenka, tak jak w przypadku meczu chociażby ze Stalą Stalowa Wola, Może odrobić straty i to spotkanie wygrać. No ale Lewart otrząsnął się po tym potężnym lewym sierpowym i tutaj nie dał za wygraną. Naciskali podopieczni trenera Tomasza Bednaruka. Tutaj świetne uderzenie Arkadiusza Maksymiuka z większej odległości. No i gdyby tutaj troszeczkę niżej ta piłka leciała, to Guguła mógłby mieć spore problemy. Tutaj akcja Dawida Pożaka, dogranie na dalszy słupek. No i wykańcza tą akcję świetnie i spokojnie Filip Michałów. Naprawdę warto przyjrzeć się tej akcji jeszcze raz, bowiem no naprawdę dobrze wyglądało to rozegranie Pożaka. Następnie Arkadiusz Maksymiuk przytomnie dostrzegł, że tam niepilnowany jest Filip Michałów na dalszym słupku. No i to wykończenie też bardzo precyzyjne, 62 minuta, więc ledwie kilka minut po tym, jak Jutrzenka doprowadziła do wyrównania, znów Lewart wychodzi na prowadzenie. Złapali wiatr w żagle goście, tutaj uderzenie Grzegorza Fularskiego, ale mija cel to uderzenie gracza z Lubartowa. Próbowali też gospodarze. Tutaj rozprowadzenie akcji do lewej strony, dośrodkowanie Silczuka. No i był przed bramką Norbert Bierówka wprowadzony z ławki, ale dobra interwencja Długosza. Tutaj jeszcze uderzenie głową. No i kolejna interwencja bramkarza Lewarta. Błyskawicznie rozprowadzony ten atak. Spójrzmy na to, co tutaj zrobi Fularski. Fularski jest już na szesnastce. No ale dobrze tam wrócił jeden z zawodników Jutrzenki. Raz po raz tutaj nękali w drugiej połowie gracze trenera Tomasza Bednaruka, Tomasza Gugułę. Rozluźnili się po zdobyciu drugiego gola. Widać, że wszystko już przychodziło dużo łatwiej zespołowi gości. No i efektem tego kolejna bramka Filip Michałów.
73. minuta spotkania, ponownie Filip Michałów i na listę strzelców Lewart Lubartów prowadzi.
74 minuta. No i tutaj wyszli na dwubramkowe prowadzenie. Gracze gości też podłamani, delikatnie mówiąc, zawodnicy Piotra Powroźnika. No, nie ma się też co oszukiwać, takie błędy w defensywie, nie najlepsza postawa pod własną bramką. Tutaj trzech zawodników skupionych na grający z numerem trzecim Marcinie Święchu. No ale ten mimo wszystko oswobodził się, dograł piłkę przed bramkę, a tam Filip Michałów popisał się celnym wykończeniem.
O, ta pozycja w tabeli Jutrzenki nie najlepsza, natomiast wobec też słabszej postawy innych zespołów ten kontakt jest ciągle nawiązany. Jutrzenka po tym spotkaniu ma 12 punktów, ale w okolicy są też Wiązownica, rezerwy Korony, czy też Podlasia, także Orlęta i Stal Kraśnik, więc tutaj nie ma się na pewno co podłamywać, trzeba walczyć dalej. Jest sporo meczów do końca sezonu i ta porażka z Lewartem niczego nie przekreśla. Ale Lewart, trzeba przyznać, naprawdę radzi sobie nieźle jak na Beniaminka. Po tym spotkaniu podopieczni Tomasza Bednaruka mają na koncie 21 oczek. No i są w środku stawki, jeśli dalej tak będą punktować i przede wszystkim tak rzadko przegrywać, no to myślę, że mogą spokojnie myśleć o utrzymaniu się na poziomie trzeciej ligi.
Szanowni Państwo, bądź Państwa obsługujących zawody przedstawicieli mediów zapraszam na konferencję w biurze klubowym. A następny mecz Jutrzenka rozegra już w najbliższą środę na stadionie.
Tutaj jeszcze próba z 16 metra, ta piłka skacząca, ale łapie Tomasz Guguła. Już końcowe fragmenty tego spotkania. Jeszcze tutaj pobudzał trener Lewarta swoich podopiecznych. Koniec tego meczu. Dawid Pożak dał prowadzenie Lewartowi w 23 minucie.
Szanowni Państwo, zakończył się mecz Jutrzenka Giebułtów Lewart Lubartów.
Wyrównał Krzysztof Michalec w 58, a potem dwie bramki Filipa Michałowa, 62 i 74 minuta.
Wygrali goście 3-1, dwie bramki dla naszych przyjezdnych zdobył Filip Michałow.
Dziękuję Państwu serdecznie. Maciej Szcześniewski.